Oj, moja paka. Muszę szybko zdążyć. Czemu? No, będę trzymać za ręce. Muszę iść szybko na te urodziny. Ech, przepraszam za kamerę. Hmm. Dzień śniegu, a na moim terenie nie ma śniegu. Hmm. Tutaj pobędę, bo muszę się bawić w tej tego dnia. Ej, co to za paka? Jakaś paczuszka. Hmm. Ulepię bałwana, a potem zabiorę paczkę do mojego domu. Hmm. Śnieg wygląda jak, jak jakieś, w ogóle jak się to nazywało, wiecie? I, i czemu to jest do góry nogami? Ja nie chcę tak. Dobra, dobra, zabiorę tę pakę, bo ten śnieg jest jak wiórka kokosowa. Co się dzisiaj dzieje? Jejkuś. Cóż, dzisiaj nie jest taki przylepny śnieg, ale za to paczuszkę otworzę. Ciekawe, co tam jest. Hmm, może takie coś jak na obrazku. Ciekawe, co to jest. Ciekawe, co to jest takiego, wiecie? Wy też jesteście tego ciekawi? To sprawdźmy. Jakiś problem z kamerą. Czy ty nie umiesz kierować? O, jakiś robot. Ciekawe, co to za robot. Ten robot jest ciekawski. Do czego on służy? Wiecie? Hej, co, co to za piski w ogóle? Okej, a co? Hmm. Niech pomyślę. Czy to jest jakiś robot, który robi jakieś kwadraty? O, super! Lubię takie kwadraty. Rób mi kwadraty. Już. Hmm. Może są? Nie, nie ma. Tutaj nic nie ma. To jakieś dziurki tutaj chyba. Widać, jak się produkuje. Hmm, tego robota trzeba mu czymś poruszać, żeby wyleciało więcej. O, teraz.
Zobaczcie. Nie, nic nie ma. Hmm. Może jest to jakaś instrukcja? Sprawdzę. Jest instrukcja. Przeczytam wam, a raczej opowiem, o co tu chodzi. To jest gra. Pierwsze polega na tym, żeby taka, to jest kółko i krzyżyk. Bo te kółeczka to są to dziurki takie. I pewnie trzy kółeczka trzeba tutaj mieć. O, żeby być zwycięzcą. No i potem można wyjąć tymi nogami, jak otwierałem. On jest patyczek, ale go nie mogę znaleźć do wyjmowania. To wypróbujmy. Okej. No i na przykład kwadracik pokażę wam. O. Jejkuś, ojejkuś, jejkuś, ojejkuś. O. I żółty. Widzicie, trzy. Ale skąd się wzięła ta paczka? Może ktoś ją zgubił. Albo dostała do sklepu. Mia- miała być i wypadła po drodze. Pewnie ciężarówce. Ale w lesie? Dziwne. Hmm. Może poproszę tego nietoperza, kiedy byłem na wycieczce. W nocy mi przeszkadzał, pamiętacie go? Tak, tak. Może on się ze mną pogra w to. Ciekawe, kto to zgubił. Tutaj powinno spaść, ale jej tu nie ma. Zgubiłam, ale wstyd, zrobiłam bez prezentu. Jejkuś. I co ja dam? Hej, nietoperzu. Ha? Heja, heja, nietoperzu. Pogramy w grę taką? Kółko i krzyżyk. Hmm?
Kółko i krzyżyk? Ja właśnie miałam też taką grę, ale zgubiłam. Hmm, a dzieci, oto co znalazłem, te pudełko? Masz je? Ty złodzieju, oddawaj. Co? Nigdy w życiu. Ale jeśli chcesz odzyskać, musisz mnie złapać. Złapię cię. Ha! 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 <laughs> Jejkuś, jejkuś. Żeby mnie nie znalazła, nóż, to muszę się schować w moim domu. O, dobrze, że jest dużo miejsca. Gdzie ten Stefek? Odzyskałem grę. Mogę ją zabrać. Świetnie, ale gdzie ten smok? Nieważne. Zabiorę ją tą grę. O nie. A wy, widzowie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. I hej, ja chciałem to powiedzieć. Ale kto? Ja, Wiola, Wiola, Wiola. Łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Ja to chciałam powiedzieć. Nie jakaś wiewiórka, nie wiadomo z jakiego ganku. Ale Stefek, to powiedzcie, gdzie on jest? Stefek się schowa w swoim kominie. Okej. No to trzymajcie się cieplutko i do zobaczyska. To znaczy do zobaczenia. Dlaczego tak powiedziałam brzydko?